Niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Kogut mi nie zadzwonił, więc rano tylko kawkę zdążyłem.
A wiesz, co król Krakus mówi? Kawa to nie śniadanie. Śniadanie to?
Parugi z szynki!
Krakus, król szynki.
Jak lato, to nad wodą, jak nad wodą, to i pod wodą. A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród tysięcy produktów na lato w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Dla mnie, dla Patryca i dla ciebie. Kaktus. Spróbuj, nie kłuje.
Ekipie Lorenz to Crunchips rozkręca imprezę. Jest Crunchips, jest impreza! Poczuj letni vibe z Crunchips Summer Edition i najlepszą ekipą. Lorenz w naszych rękach, a w waszych impreza.
Jak się zmieścimy?
Na vivigo kropka p l bierzesz pierwszą pożyczkę do czterech tysięcy i tyle samo oddajesz. R R S O zero procent. Całkowity koszt pożyczki zero złotych.
Z Capri Sun pyszną zabawę masz zawsze pod ręką. Zasmakuj mocy owoców z każdym łykiem napoju Capri Sun. Capri Sun. Ten smak to fun.
Teraz w Agacie promocja! dwadzieścia rat zero procent albo tysiące produktów aż do trzydziestu procent taniej. Tak, aż do trzydziestu procent taniej. Ale to nie wszystko, bo dodatkowo ten stół z eleganckim blatem za jedyne sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I zobacz, jak tanio masz meble i dodatki w Agacie. Na przykład ta mata piknikowa za dziewiętnaście złotych, a ten pucharek, wow, tylko cztery złote. Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Nie musisz dłużej znosić nadwrażliwości. Włącz natychmiastową ochronę z Elmex Sensitive Instant Care. Technologia, która działa natychmiast na wrażliwe miejsca i zapewnia długotrwałą ochronę. Włącz natychmiastową ochronę przed nadwrażliwością. Zapytaj swojego dentystę.
W tym tygodniu w Lidlu będzie oryginalnie, aromatycznie i azjatycko. Półki wypełni szeroka oferta produktów Vitasia. Spróbuj tanich przekąsek, słodyczy i wielu, wielu innych. Bo to tydzień w stylu azjatyckim. Ekstrakt z miąższu kokosa Vitasia. Dwa opakowania plus jedno gratis. Makarony Vitasia już od złoty dziewięćdziesięciu dziewięciu, a z kuponem Lidl Plus kaczka tuszka rzeźnik tylko osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Dla takich smaków zakupy robię w moim Lidlu.
Nowy Domestos Power Foam usuwa sto procent kamienia. Gęsta, silnie działająca piana usuwa kamień i zabija zarazki w trudno dostępnych miejscach. Nowy Domestos Power Foam zero kamienia. Nie do zatrzymania.
Brzuchy, brzuszki, brzusie. Przechodzicie przez wzloty i ból. Kiedy stres lub jedzenie kończą się bólem brzucha, wypróbuj No-Spa Max. Skurcze mięśni to źródło bólu brzucha i nie każdy lek na niego działa. No-Spa Max działa inaczej, bo trafia w skurcz i usuwa ból brzucha. Brzuchy, zasługujecie na najlepsze. No-Spa Max. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.